Dla również naszej gospodarki, dla gospodarki europejskiej. No, Afryka to jest ogromny rynek, a Kongo będzie takim oknem na świat Afryki, bowiem Chińczycy budują w tej chwili potężny port. To jest też inwestycja rzędu 2,5-3 miliardów. W związku z powyższym ta komunikacja ze światem Afryki przez Kongo będzie faktem, a obecność Europy na razie jest tylko w dyskusjach. No to Chiny są tam obecne i niektóre koncerny ze świata są obecne. My jesteśmy na razie obecni w marzeniach, może trochę duszą, ale niestety jeszcze nie ciałem.
No właśnie, czy nie jest tak, że już się spóźniliśmy, czy jeszcze mamy szansę nadgonić chociażby Chińczyków?
Podobno nigdy nie jest za późno, ale <laughs> ja myślę, nie trzeba gonić Chińczyków. Tam jest miejsce dla wszystkich. To jest tak potężny rynek, miliarda ludzi i to miliarda ludzi dzisiaj może niespecjalnie bogatych, ale to jest tak bogaty kontynent, że to jest tylko kwestia wydania pieniędzy na infrastrukturę, by ten miliard Afrykańczyków stał się największym rynkiem dla całego świata.